Siemka ludziska w trzecim odcinku Futa, jak widzicie, przed awansem. Mam nadzieję, znaczy no awans już mamy, bo mamy promocję już na pewno mamy. Kupiłem trzech graczy, robimy ligę francuską. Tak więc trzeba grajków naszych dać do składu. Mamy bramkarza, to stwierdziłem, że to pierwsze co najważniejsze, drugiego obrońcę i napadziora, który mam nadzieję będzie strzelał dużo bramek. Według mnie, tu będą się wam pojawiać teraz informacje, że od bit, bo trochę siedziałem nad tym, żeby wygrać. Musiałem, widzicie, wyjść i wejść, pobawić się. Place in my active squad. Gdzie ty jesteś, CBŚ Korczowski? Send to the club. Mamy już dwóch pięknie grających będzie zgranych zawodników na środku obrony i plus bramkarz, tak więc to na pewno pomoże nam. Miejmy nadzieję, że pomoże. Tu będziemy mieli kolejne połączenie, bo nasz kolejny zawodnik jest, nasz Kam jest też Francuzem, znaczy z ligi Francuzem. Ale nie wiem czy ty, no i się konsola zwiesiła. Nie, no to chyba tylko FUT się zwiesił. No się kurna nie miał kiedy zwiesić. No. Dobra, jest. Living Ultimate Team. Jezus Maria. Co za tragedia. Wracaj tu, chamie. Dawaj, wracaj, chamie, lecimy. Oczywiście dodam tych graczy. Zagramy ten mecz, miejmy nadzieję, awansujemy. I będziemy mogli kolejne wydatki robić. Dobra, jest. Mogłem go dodać w końcu. Gramy oczywiście online, a ten turniej na razie sobie odpuścimy. Chyba że chcecie, żebym skończył. Isirigu, bramkarz. Ja wiem, że niedługo już będzie Liga Ligue 1, tak zwane. I będzie Team of the Season, ale na pewno nie będzie nas stać na nich. Schneider 63. A ten nasz drugi bramkarz 66. To zostawimy, zrobimy taką zmianę. Puścimy ciebie tutaj, ciebie do klubu oczywiście i ustawiamy taktykę i lecimy z koksem na pierwsze spotkanie tego dnia. Miejmy nadzieję, że zwycięskie i awans. Jak widzicie, już powoli ta chemia nam wzrasta. Teraz tylko zobaczymy po tym meczu, gdzie będziemy kupować dalej, czy na padzior, czy może skrzydła. Lecimy. Tak więc do usłyszenia w trakcie meczu i po meczu.
Witam i zapraszam na pierwsze spotkanie. Mamy Mascherano w obronie, tu kolejnego z Barsy, tutaj Pedro chyba CDM-ek. CDM-ek na kamie, Cambiasso, striker, dwóch strikerów na kamach. Trochę dziwne jest ustawienie z Ligi Francuskiej, widzę tu po prawej stronie zawodnik. No i center forward trochę taki na strikerze. Pierwszy rzut rożny.
The opposition are able to take it away here.
Nic z tego nie ma. Nic z tego nie ma, jak nie ma.
He read it.
Stavros musi być. Strzał, puch, piękna brameczka.
Here's the chance. And that's a fantastic goal.
I mamy 1-0 po 23 minutach.
Great moment for the football club because they are closing in on the title that they look like securing really from the way the season started for them.
<clears throat> Nie najgorzej, to mamy ostatni mecz, miejmy nadzieję, póki co tak się kreuje.
They've been the real team in this division.
Ostatni mecz w sezonie w dywizji 10, tak więc ważne ważne
They'll be champions of it if it stays like this.
Yeah, they played like champions today, and I think they are going to finish off.
3 punkty, ważna wygrana, ważna kasa tak naprawdę, bo za sam awans 2000 monet będzie git. Tu akcja przeciwnika, podcinka ładna, tu nasz Nkolu złapał żółtą kartkę i tutaj mamy Cambiasso, ale Sirigu, Sirigu!
Straight in sharply, read it well, got in there quickly. He's in here. Could it be? Well done by the goalkeeper.
Właśnie po to został zakupiony ten zawodnik, a teraz zobaczcie, co to się dzieje.
Blocked the shot.
Wykop piłki Sirigu, normalnie bomba jakich mało. Przejęcie, Feret do Belfelga, podcinka i mamy 2-0, czyli zawodnik nie strzela, my strzelamy, o to chodzi.
He tried to chip the keeper. Oh, that's a fantastic goal! The best of the bunch in this division, no doubt about that.
Zabójcze kontry.
And certainly in this game as well, which looks as though it's going to get them very early the title of being champions.
Zabójcze kontry są bardzo, bardzo ważne. Tak to się właśnie robi. Tak to się robi, tak to ma być.
It looks that way, and I think they are the best team in the division by quite some margin, and you know their points tally and the gap between themselves.
Bramkarz pokonany po pięknym wykopnięciu przez Sirigu. Mamy ważną bramkę na 2-0, to zapewnia nam lekką poduszkę, bo to zawsze lepiej prowadzić 2 niż 1-0. Kolejna akcja.
He's in. Dimitar Berbatov off the post.
Bombastic, słupek i bramkarz broni.
Finish a shot. That Dimitar Berbatov.
Ja mam pecha do tych słupków. Była akcja przeciwnika, Berba, piękne zagranie Berbatowa nad przeciwnikami, Belfodil, Belfodil i tu taki mały John Wood.
Got room to go on to goal.
Puch i pusta bramka praktycznie przed moim zawodnikiem. 3 do jajka. To byłby koniec tego spotkania, ale przeciwnik na szczęście się nie poddaje, walczy dalej. Walczy i dzieli. Więc zobaczycie, tutaj tak zobaczyłem już, że wychodzi, właśnie dlatego zagrałem do tyłu, stwierdziłem, le, po co tak się mam męczyć.
It's a good moment in the match for this team now. They'll think probably that this has won them the game by increasing. Yeah, and it was on.
Błąd bramkarza, krótkie podanie i piękna, piękna bramka normalnie.
Oh, he's through. Tries his luck. They've kept their foot on the accelerator, haven't they?
Strzał zewnętrznym uderzeniem.
Because they are increasing their lead.
4-0 po 45 minutach. Jeśli dobrze pamiętam, w drugiej połowie nie za wiele się działo.
That is a real mishap from the goalkeeper's point of view. The striker, but of course, when the final whistle goes, this place will go crazy.
Ale zobaczymy. Rzut rożny, mamy 80 minutę, jak widzicie.
It will.
Rzut rożny, Dimitar.
It's a heading chance now. And the keeper able to stop that one.
Niestety, ale tu za krótkie wybicie przeciwnika. Dochodzi do nas Zybinka.
He read it. He's got to score. Taken on the full.
Uderzenie i po zawodach 5-0, 82 minuta i to by było na tyle w tym spotkaniu.
And he's put it away. Well, they've gone further behind, and I'm afraid the fingers are being pointed at the goalkeeper.
I'm looking at the manager as well, Martin.
Tak więc jak widzieliście po spotkaniu, gładkie, można by powiedzieć 5-0. Wygrywamy nasze pierwsze trofeum w drodze do chwały <laughs> na szczyt. 2000 monet. Zobaczymy to tam. Proszę was o jakieś porady zakupu. Myślałem nad skrzydłowymi, ale jeszcze nie wiem nad kim z Ligi Francuskiej, jak widzieliście. Teraz tworzymy Ligę Francuską. Zobaczymy, co będzie dalej. Ważne 2000 monet, jeszcze 770, jeśli dobrze pamiętam, dostałem za wygranie spotkania, tak więc jest nieźle naprawdę. No teraz musimy chwilę poczekać, aż to się włączy. Tradycyjnie zobaczymy sobie tylko statystyki sezonu. 4 wygrane, 1 remis. Pierwszy sezon od razu wygrana. Skuteczność podań 76%. Posiadanie piłki 53%. Tylko 4 bramki stracone i aż 20 strzelonych, więc jest nieźle. Musimy zobaczyć, co tu jeszcze z tym naszym klubem trzeba zrobić. Tu mogą być jakieś kontuzje, mogą być jakieś kondycyjne problemy.
It seems that one of your players has come to the end of his contract.
Dobra, jest kontrakt.
Select the highlighted player and bring up the... Now select Apply Consumable and select a contract item to apply it to your player.
Dobra. Salgerowi skończył się kontrakt. Nie mamy brązowego, ale kupimy. Damy. No, mamy brązowy, ale jestem zagubiony.
Well done.
Exit tutorial.
Contracts are lowered.
Dobra, jest. Teraz sprawdźmy. Uff, skrzydła nasze cienkie są. A nie mam nikogo tak naprawdę, kto mógłby tu wskoczyć. A nie, mamy Westa. Nie jest to jakaś rewelacja, ale będzie chociaż jeden, który ma kondycję porządną i tu nasz snajper. Dobra, tak więc lecimy do następnego spotkania. Widzicie już sam środek, można by powiedzieć. Berba. Tu mamy Ferreta, Verrattiego, Nikolu, ten to ma nazwisko, kurna, Sirigu i Zebinę z Ligi Francuskiej. Będziemy starali się uzupełnić składy. Obrońcy na razie spisują się dobrze, zobaczymy najprawdopodobniej pomocnicy tych dwóch, któregoś z tych dwóch wymienimy. Zobaczymy, jak pójdzie pierwszy mecz w dywizji drugiej. Dobrze by było porządnie zacząć. Wszystko jest ok. Lecim z koksem. I oczywiście do zobaczenia po spotkaniu. Można by powiedzieć w trakcie też. Zapraszam do drugiego spotkania, w którym burzył, jak widzicie, Adebayor z przodu, Torres z przodu, Bendtner z przodu, tu z Bayernu Leverkusen, Kießling, ale na bramce, CDM na bramce, to było po prostu miazga dla mnie, jak ja to zobaczyłem.
Julian Ferre.
Tam jeszcze Smalling w obronie i chyba Alaba, jeśli dobrze pamiętam.
Berbatov the target. Opportunity here. Shots on here. Oh, fantastic goal.
Berba, uderzenie i tak to jest, jak masz bramkarza, pomocnika na bramce. Bez szans przy uderzeniu Berbatowa.
Pięknie, pięknie zaczynamy, 10. minuta i 1-0. O to chodzi właśnie w takich spotkaniach, żeby wygrać.
And that's a test that the outfield player in goal wasn't really equal to.
Pierwsze spotkanie sezonu bardzo ważne, najważniejsze w sumie można by powiedzieć, bo pokazuje, jak będzie szło dalej, ale tutaj niestety Adebayor, moje złe wybicie, podanie do Adebayora, który znajduje się sam na sam i mamy 1-1.
The goal is given, the ball's gone past. Marvellous tackle. Keeps it going. Dangerous moment. Here's the chance. The goal is given, and that is the equaliser.
Totalnie źle wybiłem. Nie wiem, co ja chciałem tutaj zrobić, ale kompletnie mi się ten strzał nie udał. To zagranie, można by powiedzieć, nie strzał, bo to wybicie było mojego zawodnika, jak zaraz zobaczycie na powtórce. Jeśli będzie w odpowiednim momencie, bo już nie pamiętam.
They've got the equaliser, and from the neutral point of view, it's just what we want to see.
Tak, tu moje wybicie, no za krótkie, dostaje Adebayor i niestety, niestety mamy 1-1.
Sometimes those kind of shots do.
Ale to nas nie zabuje.
Played into the middle.
28 minuta, wrzutka z lewej strony, dośrodkowanie, nie ma nic. Jeszcze raz poprawiamy wrzutkę, ale tu zawodnik, zmienia mi się zawodnik, powiem szczerze, byłem zdziwiony, że mi się tak szybko zmienił i Feret strzela na 2-1.
Well, they've been making so many chances, and this one's been taken splendidly.
They've got so many players.
Tu jeszcze do ostatniej chwili cały czas prowadziłem Berbę.
Well, now it's 2-1.
Myślałem, że to on strzelił, ale niestety. Mamy 30 minutę spotkania.
Verratti.
Piłka nad głowami przeciwnika, wychodzi bramkarz, lobujemy i strzelamy. Dimitar Berbatow, kolejna bramka. Tak właśnie, tak właśnie Dimitar to robi. AS Monaco obecnie, kiedyś Manchester United.
That is amazing to get two goals back to back so quickly.
Kozak jakich mało. Tutaj piłka przeszła nad głowami wszystkich.
Well, when you're hot, you're hot. This team is at the moment.
Bramkarz wyszedł i niestety dla przeciwnika. Ale 3-1 to czy to koniec pierwszej połowy? Nie, bo Stavros grać nie umie, kurna.
It's a good ball that could be in.
Adebayor, Adebayor podcinka.
Oh! That's a wonderful chip into the back of the net.
I 3-2. I niestety 3-2.
Goalkeeper came off his line, really challenging the attacker to do that, but he's done it.
Podcinka mnie zabiła. Zabiłem przeciwnika podcinką, on to samo zrobił.
One of the hardest skill.
Ale co najgorsze, to jeszcze nie koniec tej połowy. Zobaczcie, jakie wybicie. 4 minuty sędzia przedłużył.
Surely.
Nie wiem, co tu zrobiłem tym Zybiną.
Can it be?
O, zatrzymał się.
And it's in for the equaliser.
Piękna bomba Adebayora i mamy 3-3. I ja powiem wam, zawsze w takich momentach się boję o takie spotkanie, bo jak wygrywam dwoma bramkami, tracę dwie, to zawsze jakoś tak później lipnie gram.
This is his day, isn't it? Shot, he scored every time.
No i właśnie to był problem później. 64. minuta, dośrodkowanie Dimitar Berbatow. Żartowałem, że mi się nie udało. 4-3. Pięknie Dimitar. To jest to, klasa sama w sobie. Ten
Very good build-up, Alan.
zawodnik to miazga normalnie dla przeciwnika.
Very good goal.
Well, it's not a coincidence. They've scored plenty of times from these kind of corners.
Dośrodkowanie. Puch. I bez szans. Tutaj kolejny błąd przeciwnika. Dimitar Berbatow spokojnie, technicznie, obok bramkarza. 5-3. Do widzenia. To był mecz Dimitara. Zdecydowanie Adebayor 3 bramki. W pierwszej połowie przeciwnik miał 3 strzały, 3 bramki i to by było na tyle. 3 gole.
Surprising that this keeper has been so timid, really.
Ja cisnąłem, ale niestety Dałem sobie uszczelnić właśnie te 3 gole i babol był.
Yeah, I Think he's better than this without 60 weeks.
Played to Fernando Torres.
I tu mamy jeszcze akcję przeciwnika. To już jest 80 któraś minuta.
Zebina. Stefan Salger.
83. Ale przejmujemy piłkę. Zobaczcie to zagranie, długie zagranie. Smalling mija się z piłką. Berba, no on nigdy sprinterem nie był. Bramkarz wychodzi.
Berbatov. Cross coming in now.
Od razu dośrodkowujemy i mamy do widzenia.
Pele! And he's put it away beautifully.
Kolejny wynik 6-3. I to by było na koniec w tym spotkaniu. Już chyba nic tutaj się nie stało. Na pewno nam się nic nie stało. Mamy
That was a truly fabulous goal.
5-3, a ja 6-3 powiedziałem.
Well, he's got a track record of that. On his left side, he's so dangerous.
Czemu tak? Nie wiem. Nie wiem czemu tak, ale dobra.
That's what you get for gambling, for anticipating.
W każdym bądź razie Berba, piękne dośrodkowanie, bramka i do widzenia.
What a finish.
Oj, tu trochę za długie powtórki zrobiłem, ale to specjalnie, bo przeciwnik oglądał se 3, to więc zrobiłem mu tą przyjemność, żeby sobie pooglądał jeszcze.
Here's Fernando Torres. The added time will be 4 minutes.
Tu jeszcze jedna akcja przeciwnika.
It's a chance.
Fernando Torres, ale Zebinka i Sirigu, patrzcie na Sirigu i obok bramki przeciwnik i to był już koniec.
Still got an opportunity here. Back pre-season. Now the season started, and joy straight away with that opening day victory.
Dzięki. I obaj oglądajcie dalej, zobaczcie, co to się stało.
Some teams, some players need 3, 4, 5 games to get fully in the stride, but not this team.
EA, thank you. Raczej fuck you.
Hit the ground running.
So what a game that was. Breathless stuff, so many goals, and after all that, the hosts prevailed. I'll leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling.
No nie wierzę. No nie wierzę. No nie wierzę, no nie, no ja pierdolę. O, jebane serwery, kurwa, EA. Nie ma, koniec, nie ma, koniec.